Siemanko, tu Maciek z kanału Motowszystko, kłaniam się nisko, a dzisiaj z nami jest na chwilę, bez jeżdżenia niestety, C F Moto czterysta pięćdziesiąt M T. Jest na tyle gorący kąsek, że naprawdę trudno jest się nim przejechać. Nie ma ani prasówek, ani testówek, żadnych demówek, więc możemy sobie pochodzić, pomacać. Mogę Wam pokazać, jak ten motocykl wygląda, a robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. Jest zdecydowanie większy niż na zdjęciach i wygląda naprawdę porządnie. Chodźmy sobie zobaczyć, jak ten sprzęcior wygląda. Słuchajcie, nawet pierwsze podejście jest bardzo dobre. Ten kolor tutaj tego motocykla no głównie kojarzy mi się teraz z autami premium i z kolorem, za który trzeba, e, dopłacić. Tak jak wspomniałem przed chwilą, motocykl robi naprawdę dobre pierwsze wrażenie. Wygląda na zdecydowanie większy niż jest w rzeczywistości. Obecnie bardzo trudno jest na nim pojeździć, dlatego że C F Moto nie rozwija za bardzo sieci dealerskiej, tylko tak rzuca po kilka sztuk do saloników, do takich miejsc, gdzie sprzedaje się głównie, e, A T V-y. Także możemy sobie pochodzić i go pooglądać. No i co? Zaczniemy od przodu. Bardzo fajne, bardzo fajnie wygląda. Przypomina mi Tenerkę, taką mniejszą, i K T M dziewięćset dziewięćdziesiąt Adventure, tego starszego, takiego, e, klina. Mm, tak naprawdę zobaczcie, że z przodu nie ma takiego dziobu wystającego, jak większość tych motocykli, które jednak trochę udaje motocykle takie offroadowe. Ten wydaje się, że będzie całkiem fajną propozycją. E, przechodząc do przodu, może zaczniemy sobie od opon. To są chińskie opony, które bardzo są podobne do Pirelli S T R, e, Rally. Tak jak większość chińskich motocykli, też na zewnątrz te szprychy mamy, e, poprowadzone. Wygląda to bardzo, e, ładnie. Jeśli chodzi o hamulce, z przodu jedna duża tarcza z A B S-em. To są hamulce, które stosowane są wcześniej w C F Moto, e, czyli Juany. Jeszcze nie spotkałem się w żadnej innej marce, e, z tymi hamulcami. Oczywiście niewiele o nich mogę powiedzieć, nie jeżdżąc tym motocyklem. E, jakie robią wrażenie? No takie o tam po prostu, e, zaciski. Nie są w stalowym oplocie, chyba ta może są. Nie, nie są w stalowym oplocie, e, te linki. Em, no i co? Jeśli chodzi o zawias z przodu i z tyłu Kayaba, no to jest poważne markowe zawieszenie. Jak nim sobie, jak na nim posiedziałem, pobujałem, no to naprawdę jest dosyć miękko. Skok je-, skok jest potężny, więc wydaje się, że będzie można pojeździć nim sensownie w terenie. Dobra, i przejdźmy teraz sobie tutaj na boczek, zobaczymy, jak sytuacja, e, wygląda. Silniczek, e, R dwa rzędowy, oczywiście chłodzony, e, cieczą. Tutaj z przodu od, w standardzie tak naprawdę osłona, e, na kolektory i na filtr oleju.
Tutaj plastikowa osłona chłodnicy, żeby żaden kamyczek tam nam nie trafił i dziurki nie zrobił. Sety, tak jak już we wszystkich motocyklach obecnie, można je sobie ściągnąć, tak żeby w twardych butach offroadowych można było polatać po offroadzie. Jeśli chodzi o samą kanapę, to słuchajcie, wygląda pięknie, trochę wygląda jak ta z K T M-a, jest takiego gumoleum, tylko że jest dużo bardziej e, miękka, no nie tak jak dla K T M-a trochę zrobiona. No i co, tutaj do tyłu jak przejdziemy, wydech jest piękny, zadarty do góry, ładniejszy moim zdaniem niż w większości chińskich propozycji. Z tyłu oczywiście jedna tarcza i zaciski One, o których już sobie tam powiedzieliśmy. No i ta opona przypominająca oczywiście do złudzenia oponkę od Pirelli. Jeśli chodzi o to światło z tyłu, naprawdę fajnie wygląda. Zaraz sobie przekręcimy zapłon, zobaczycie, jak to się prezentuje. Natomiast mi się e, bardzo podoba. Jest to coś, czego jeszcze e, nie widziałem. Taki ładny ledzik. No i tutaj podejdziemy z boku. Dość długa tutaj ta dźwignia zmiany, zmiany biegów. Tak sytuacja się przedstawia. Z tyłu zawias też jest regulowany, jest kiwaczka, więc generalnie motocykl też usposobiony do tego, żeby w offroadzie mniejszym czy tam większym jeździć. Obecnie jest chyba skręcony na minimum to zawieszenie, czyli jest twardo i motocykl jest dosyć e, nisko. Te guziki jednak inne niż w wszystkich innych chińskich motocyklach, które do tej pory widziałem i testowałem. Możemy w prosty sposób wyłączyć A B S, czyli nie trzeba robić salta w przód i w tył, żeby można było to e, zrobić. Zawias z przodu jest regulowany. Zobaczcie sobie, to też jest bardzo rzadka sytuacja w budżetowych motocyklach. Kierownica jest dosyć płaskie, ma to wybrzuszenie, a mimo to i tak pozycja jest wyprostowana i bardzo wygodna. Tak naprawdę do ideału brakuje troszeczkę tam tyle, żeby podnieść i wtedy naprawdę e, można byłoby w wyprostowanej pozycji jechać. Motocykl jest na tyle nowy, niezarejestrowany, nie możemy nim pojeździć. Zobaczcie, nawet kluczyki są e, zafoliowane i jest jeszcze taka otulinka na ten drugi grot. Przekręcić oczywiście i odpalić możemy. Zobaczcie, tutaj na tym wyświetlaczu również mamy jeszcze naklejki fabryczne. I teraz tak, sam wyświetlacz jest bardzo ładny. No, ten motocykl ma przejechane zero przecinek jedna dziesiąta kilometra. Tak naprawdę wyświetlacz, wyświetlacz czarny, bardzo ładny. Nie będę teraz przechodził przez te wszystkie opcje, natomiast jest tutaj tego trochę. Można podłączyć telefon, można podłączyć muzykę i kierować muzyką z grającą w interkomie, także naprawdę fajnie. Fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o jazdę w terenie, bo lusterka możemy złożyć po to, żeby jadąc w terenie, jak się wyglebimy, żeby nam się to po prostu nie połamało. W standardzie mamy też handbary w kolorze jak plano, trochę <laughs> jak w aucie. No i ten kolor tutaj jest powtórzony oczywiście również na samym baku. Także tak ta maszyna się przedstawia. Sporo rzeczy tutaj do niego można dołożyć, bo rozmawialiśmy z człowiekiem, który ten motocykl ma i ma zamiar je sprzedawać. No i jest centralna stopka, są gmole do niego, bo fabrycznie nie jest wyposażony. Są kufry aluminiowe, są torby, sakwy, także jest sporo rzeczy tutaj do niego. Szybę można podnieść na nieco wyższą. Powiedzcie, co o nim myślicie. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę robi bardzo dobre pierwsze wrażenie. Jest zdecydowanie większa niż można byłoby przypuszczać. Szkoda, że tym motocyklem nie mogę się przejechać, bo wygląda na naprawdę fajny sprzęcik. Dajcie znać, co myślicie o tym sprzęcie. Wydaje się, że ludzi, którzy chcą go kupić, jest więcej niż dostępnych motocykli. No nie dziwię się w sumie, bo za kwotę dwudziestu siedmiu, prawie dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, no to ciężko jest znaleźć dla niego jakiegoś solidnego konkurenta. czterdzieści pięć koni może nie powala, ale do zastosowań, w jakich będzie przydatny, no to pewnie okaże się wystarczające. Jeszcze słuchajcie, odpalimy sobie tego dzika, żebyście posłuchali, jak pracuje. Ja już to zrobiłem wcześniej. Dość ładnie purka. Dobra, i teraz jeszcze dodamy gazu. No i dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję, że materiał obejrzeliście. Do zobaczenia w następnych. Dzięki i ciao.